Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj Kią Soul z 2010 roku z silnikiem benzynowym 1.6, 125 koni mechanicznych. Właśnie jadę tym samochodem po raz pierwszy. Dosłownie 2-3 minuty. Jeszcze tu wyczuwam wszystkie biegi, sprzęgło i tak dalej. Czerwono tutaj mi bardzo. Wszędzie mnie otacza czerwień. I w lusterkach, i w kierownicy, i na desce. Wszędzie widzę czerwono. Całkiem ciekawy bardzo design tego samochodu z zewnątrz, jak i w środku. Pierwsze rzeczy, jakie mogę Wam powiedzieć o tym samochodzie. Jak na 2010 rok, to przynajmniej w moim uznaniu, to ten samochód wygląda designowo na znacznie młodsze auto, takie przynajmniej 5-6-letnią produkcję, a nie można już powiedzieć 12-letnią. Naprawdę mnie bardzo się podoba ten samochód. Od początku, kiedy wyszedł, to zawsze przykuwał moją uwagę, moje oko. To był taki inny, potężny, duży. Naprawdę według mnie to design tego samochodu jest wspaniały. W środku też niczego sobie, fajne białe podświetlenie zegarów, kierownica wielofunkcyjna, skórzana kierownica, oczywiście klimatyzacja, 5 biegów, jak przystało na każdą benzynę, szyberdach, duże z zewnątrz koła, 18-calowe, aluminiowe, do tego opony wielosezonowe, takie jakiejś dobrej marki są, prawie takie z dobrym bieżnikiem, bardzo ładnym. Także szkoda by było zmieniać na zima, lato. Trzeba by było na tych wielosezonach jeździć. Trochę je tutaj w środku słychać, te wielosezony, no ale coś za coś.
Jeśli chodzi o dynamikę tego auta, to za chwilę ją sprawdzimy. Zawieszenie takie jak w takim przeciętnym kompakcie. Nie miękkie, raczej bardziej takie sztywne. No też tutaj zasługą na tą sztywność mają też te duże 18-calowe oryginalne alufelgi na tym samochodzie. Też te alufelgi powodują większą sztywność tego samochodu. Jeśli chodzi o tutaj jego taką zwrotność, jeśli chodzi o zwrotność tego samochodu, to kierownicą się kręci łagodnie, chociaż podejrzewam, że na mniejszych kołach to na pewno jest jeszcze łagodniej dużo, ponieważ no, są to szerokie koła, duże, także ta kierownica ma czym kręcić, a na pewno są też wersje z piętnastkami albo szesnastkami przy tym samym wspomaganiu. Sprawdzimy sobie przyspieszenie. No to przyspiesza 125 w silniku benzynowym. Wiadomo, trzeba te obroty kręcić wyżej. Ten 125 uzyskuje przy 6000 obrotów, jak widziałem w tym niemieckim briefie od tego samochodu. Tu widzę, jakieś książeczki też są, jakieś tiwy, coś tutaj jest do niego. Kluczyk, przynajmniej jeden, nie wiem jak dwa, to w opisie będzie pisało. O, USB widzę w 10 roku jest. To nie jest takie oczywiste USB w takim roczniku zobaczyć. Jeśli chodzi o design, jeszcze powracając do designu, muszę sobie trochę wystawić, bo jest mi za zimno. To jeśli powracając do designu, to jeśli oglądamy zdjęcia tego samochodu, gdzieś tam nie widzimy go na żywo, to na pewno myślimy, że jest to taki samochód pokroju Volkswagena Polo, Fiesty, no taki coś z małych samochodzików. No i tu jest właśnie rzecz bardzo myląca, ponieważ, czekajcie, bo tu mam jakiś zapach i mi tak lata. To jest to bardzo rzecz myląca, ponieważ samochód jest o wiele, wiele większy na żywo i ma większe gabaryty, jak się wydaje na zdjęciu. Jest to naprawdę samochód gdzieś tak pokroju Volkswagena Golfa.
Nawet nad głową tu jest więcej miejsca jak w Golfie. Taki Golf tam 6 na przykład. A niżeli na przykład jakiś tam Volkswagen Polo i tak dalej. Także z tymi gabarytami można się śmiało pomylić. Siedzimy dosyć wysoko, jak w jakimś SUV-ie w tym samochodzie. Jest bardzo wysoki, prawie z 1,60 m ma co najmniej wysokości. O, tu mamy te oponki wielosezonowe. Maxxis jakieś. Alstrom. Felgi naprawdę ogromne. Zresztą zobaczycie na filmie. Wysoki przód, jak w jakimś jeepie. Naprawdę tak. Tutaj niewiele, może to jest SUV, bo mi trudno określić, czy jakiś to jest w sumie crossover. Naprawdę samochód jest wysoki. Ma wielki prześwit między kołami, między zawieszeniem tutaj, między nadwoziem. Z tyłu, jeśli chodzi o miejsce, to sami zobaczcie, jest tego miejsca naprawdę dużo. Jeszcze tak tyle mam do końca siedzeń, od kolan. Wszędzie jest taki plastik zrobiony, także dzieci mogą obkopać. Tu mamy szyberdach. Też lekko kolorowa ta tapicerka jest. Z tyłu fajnie zakrzywiony i załamany ten tył jak w kombi. Klapa sama się podnosi, zostaje nam tylko bagażnik. Dzielony na takie dwie strefy. I jeszcze się koło też zmieściło. Także można śmiało zagazować ten samochód. Czujniki parkowania z tyłu. Fajne relingi też, jak coś przewozić. Silnik chodzi cichutko. Praktycznie go nie słychać. Otworzę zaraz maskę, zobaczymy, jak on wygląda. Sam nigdy nie oglądałem. O! Tutaj góra wyczyszczona. Oczywiście czterocylindrowy. Akumulator jest jakiś nowawy. Brywki od oleju. I tak to wygląda. Bardzo ładnie chodzi. Czyściutko tak. Pod spodem mamy migacz chyba prawdopodobnie. Nie wiem.
No, duży, potężny, wysoki samochód. Egzemplarz, którym tu dzisiaj jedziemy, ma przejechane 178 tysięcy kilometrów, czyli jak na ten wiek to niedużo. Myślę, że jeszcze jakiś gaz by tutaj ten silnik śmiało zniósł. A teraz bardzo, bardzo, bardzo się opłaca jeździć na gazie w obecnych czasach. Także, a tu jest taki schowek jeszcze. Tego nie zauważyłem. Także na gaz jak najbardziej ten samochód lubi i bardzo by chciał być na pewno zagazowany. Prowadzenie jest takie pozytywne. Nie ma tu żadnej klaustrofobii. Czujemy, jakbyśmy jechali takim potężnym samochodem, nie jakimś mikrusem. To myślę, że każdy się odnajdzie i nie będzie się tu jak taka pipa czuł za kierownicą, a jak za jakimś takim całkiem poważnym samochodem. Na pewno też moim zdaniem samochód nie wygląda na te pieniądze, które jest warty, a na jakieś dużo większe, bo taki tam jakiś kaktus, byle jaki Citroen, to kosztuje około 35 tysięcy. Ale może mnie ktoś za to zabić, ale do tego ten kaktus, do wyglądu tego samochodu, to kaktus wygląda jak dziadostwo. Na pewno 100 razy wolałbym taki samochód, aniżeli jakiegoś kaktusa. Bardzo fajnie się prowadzi, tak przewidywalnie w te zakręty, bo on ma naprawdę te koła dosyć duże, szerokie. To zakręty dla niego to jest zupełnie nic. No, nagłośnienia tak nie sprawdzimy, bo to i tak tylko radio. No, sami widzicie. Na pewno na filmie ta kolorowa deska rozdzielcza będzie i powinna robić ogromne wrażenie. No też się czuję ciekawie. Tak jakoś chyba względem takiej czarnej deski do jazdy wprowadza jakiś bardziej taki nastrój dobrego humoru.
Pozytywny. Taka kolorowa deska. Jest ona sztywna, także nie będę was tutaj oszukiwał. A boczki tylko jedynie są te z takiej ala skóry. Miękkie, a tak wszystko jest sztywne, twarde, bo jednak nie jest to segment jakichś luksusowych samochodów. Chociaż Kia raczej z tego słynie, że ma te proste silniki fajne, ale jakichś tam miękkich materiałów nie używa do wykończenia tych swoich samochodów. Chociaż kierownica jak najbardziej na plus, fajna, wytrzymała, gruba. Tutaj się z tym na pewno pogodzę, że jest fajna. No i jeszcze to dosyć ciekawą rzecz wam opowiem. Podgrzewane siedzenia dla pasażerów. Dopiero teraz zauważyłem to, wcześniej tego nie widziałem. Także to też duży plus tego samochodu. Jak najbardziej na pozytywnie. Jeśli chodzi o spalanie, takie rzeczy, no to musicie sobie sami sprawdzić. Polecam Autocentrum, raporty spalania tych samochodów. Ja już tego nie będę sprawdzał, żeby wam pisać. Myślę, że jest to samochód też głównie do gazu i na tej zasadzie by trzeba było takie sprawy sprawdzić. Siedzimy wysoko, jak już mówiłem, jeszcze ja mogę tu się podnieść. Także kobiety też się tu odnajdą niższe, bo się fajnie długo, wysoko mogą podnieść. Widoczność jest bardzo dobra, nie ma na co narzekać. Bagażnik dosyć duży, taki dwukomorowy, także też nikt nie będzie narzekał. No myślę, że jest to jak najbardziej taki pozytywny samochód na te właśnie czasy, jakie w tej chwili mamy. Czyli nieduży, do gazu nadający się, na miasto, gdzieś wyjechać. Do dzieci, ponieważ ma wysoki dach, także do fotelików można sobie bardzo łatwo sięgać. Także jak najbardziej pozytywnie. Może bym gdzieś wszedł do komputera jakiegoś. A, tu jest. Spalania nie odnalazłem. No w środku bardzo fajny, jak widać. Myślę, że to będzie na tyle o tym samochodzie, bo to tylko taka krótka jazda próbna. Sam pierwszy raz jechałem. Mnie się podoba, zawsze mi się ten samochód podobał, bo jest taki inny. Nie trzeba kupować jakiegoś nudnego samochodu, jakiegoś Opla Corsy D czy jakieś Meriwy. A można kupić coś, co naprawdę ładnie wygląda na ulicy, wyróżnia się. Jeszcze na tych felgach to w ogóle i w tym kolorze czerwonym.
A wydać podobne pieniądze jak za Volkswagena czy Fiata. Raczej Fiata Punto nawet, no ale Volkswagena, Forda Fiestę i tym podobnych konkurentów małych. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do subskrypcji i oglądania następnych filmów. Do zobaczenia.